Tara, przepraszam bardzo, ale z podniecenia aż się obsrałem. Byłem w kiblu i przepraszam za spóźnienie. Przemo znawca, zaczynamy. Zobaczcie, co my tu mamy. Chcieliście japońskie gówno? To macie. Wybaczcie, że to nie jest Honda Jajko. No niestety mamy tutaj G T R-a wypasionego. dwa tysiące dwudziesty rok. sześćset pięćdziesiąt koni. Wczoraj miał przejechane cztery tysiące kilometrów. Dzisiaj już ma przejechane pięć tysięcy kilometrów. Zobaczcie, jak se latam przy nim. Zobaczcie, jak jestem podniecony. A że on jest, przepraszam bardzo, ale niestety posrany, o Jezu, żebym się wyjebał. Jestem tak posrany, tak jestem szczęśliwy. Jezus Maria, się takim Japońcem nie jeździłem. Haćmahalu, ha, ha. Nogata, Hiroshima, Kawasaki. To jest właśnie to. A teraz przetłumaczę. G T R dwa tysiące dwudziesty rok. dwa zero do setki. Przy launch controlu kupa sama wyjeżdża z dupy. Tak wam powiem. Biały perła kolor. Wersja Prestige. Niższa o jeden poziom od Nismo. A czym się różni? Jest lepsza. Bo klapy w tłumikach otwierają się przy trzech i pół tysiąca obrotów. W Nismo są otwarte cały czas. Czyli tam ból głowy gwarantowany. A tu nie. O Jezus. Biała perła. U baby. U baby, baby.
To się zaczęło, to się zaczęło, stworzyłem dzieło. To się zaczęło, stworzyłem dzieło, to się zaczęło! Jestem artystą i dla mnie to przełom, dla moich ludzi to przełom. Na świecie rządzi przemoc i pieniądz, dlatego... Jest bajera! Witam Państwa, podjechałem właśnie, auto wyłączam, wychodzę. Nie umiałem odpalić, nie umiałem rzucić wstecznego, nie umiałem rzucić nic. Niesamowita sytuacja. Ale już jestem, drodzy Państwo, muszę Wam powiedzieć, że przejechałem dwa i pół metry i znowu popuściłem klocka na siedzenia. Bardzo przepraszam właścicielowi, że niestety no będzie musiał dać do karszerowania i w ogóle i tak dalej i tak dalej. Nieważne. Przejdźmy do konkretów. Te piękne lampki tu z tyłu, jak to wygląda, te okrągłe lampeczki. Otwieramy z tyłu kufer. Otwieramy z tyłu kufer. Taki cycuszek jest, tu sobie podnosimy i można sobie od razu na dzień dobry przymierzyć kurteczkę z oryginalnej skóry. Nie jakieś tam skajki, nie jakiegoś tam... Dobrze założyłem? Dobrze. Ale jestem gangsta, motherfucker! Woo, baby! Ale mi się spodoba to auto, nie wiem, są roztańczony tak, że powiedziałem coś o samodzielnie. Aha, wielki z tyłu spoiler na tej klapie. Zamykamy, zamykamy, zamykamy. Spoiler musi tu być, żeby docisnęło. No bo to leci trzysta dwadzieścia na godzinę, no to jak? To musi być przyklejona jak Formuła jeden. sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, auto odwracamy i jest tak przyklejone, że może lecieć na suficie. Ale tego sprawdzać nie będziemy. Te rury tu cztery, to są prawdziwe rury, to są kominy, kurwa, z elektrowni jądrowej. Takie wielkie. A nie jakieś takie małe pipirówki. Rury wielkie. Czujniki parkowania z tyłu. Zobaczcie, jak to Japońcy technologicznie zawsze byli do przodu. Eee, eee, auto jest czteroosobowe. Dwie elektryczne szyby. Niestety nie ma czterech elektrycznych szyb. I tu troszeczkę jesteśmy zmartwieni tą informacją. No ale no trudno. Linia tego auta jest niesamowita. To jest typowy sport. Żółtki jak to produkowały, to od samego początku wiedziały, że to będzie totalny sport. Nie wiem, dlaczego ludzie boją się tych aut. Nie wiem, dlaczego jeździ ich tak mało. To ja wam powiem, bo kosztują tyle siana i są takie, że jest w eksploatacji. Spalanie? Chuj wie. Ile zapierdala? trzysta dwadzieścia. No i to mi się podoba. I dwie sekundy do setki. I biały kolor. A tak gada, że Jezus Maria. Ale wszystko wyciągnąłem tu z samochodu, bo nie mam siana na takie bajery. Otwieram już maskę, żeby zobaczyć silnik. Poczekajcie, bo tu są okulary tak ciemne, że... Dobra, dobra, tu mam, tu mam, poczekajcie. Pyk, pyk. Dobrze. Więc tak, silnik. Niech go zobaczę. O Jezus Maria, to jest wszystko nówka. Jezus Maria! Robił to ee, Hironaki Kuro Kurosawa! Ua, Kurosawa robił, tak i właśnie robił. I więc tak, silnik to jest wszystko delikatnie, to jest wszystko białe. To jest wszystko białe. Jezus Maria, okulary za cztery koła by mi spadły, dramat, kurwa, już bym nie zarobił nic, bym się nie przejechał tym samochodem. Ściągam je, macie rację. Szkoda problemu! Wkładam, a już biegnę, już biegnę. O Jezus Maria, panie kochany.
O Jezus Maria, to mi się podoba. Silnik trzy osiem, sześćset pięćdziesiąt koni, tak, dwie sekundy do setki mówiłem, no to po co my na to patrzymy już? Przecież wiadomo, że właściciel to by nic nie zrobił, może płyny do spryskiwaczy to lał. Poczekajcie, tu się zamyka. Czy on zamknie za pierwszym razem? Czy szpachel odpadnie? Czy maska się urwie? A to już za chwilę. Nie, bo to jest igiełka. dwa tysiące dwudziesty rok, cztery tysiące przelotu kilometrów. On się trzyma, cztery buty napęd. Po prostu przyklejony leci jak jaszczury. Tak jedzie. Środek jest przepiękny. To jest auto sportowe. No to tu nie mogą być kurwa żyrandole nawieszane, jakieś kurwa milion tysięcy pięćset przycisków, kurwa, takie monitory. Na chuj to. Mile mnie zaskoczył ten środek, bo wszyscy mówili, że G T R mają do dupy w środku. A wiecie kto tak gadał? Ja wam powiem. Zazdrośnicy ci, na których nie stać na tego G T R-a, ci tak gadali. Mnie też nie stać, no ale powiem, że środek jest rewelacyjny. Duży monitor, nie wiadomo do czego, bo to pewno wszystko po japońsku napisane, więc właściciel Niemiec, to on tam kurwa z niemieckiego na japoński, to on tam kurwa, la, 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 to on w ogóle tam się kurwa nie połapie, no ale nieważne. Automatyczna skrzynia biegów, nie, no bo to by musiało być chyba ze dwadzieścia biegów do przodu, kurwa, żeby jechać trzysta dwadzieścia, no to rozumiecie. Obrotomierz wyskalowany do ośmiu tysięcy obrotów, no na pewno tak się wkręca. I zapraszam Państwa na rundę tym wypasem. Przemo Znawca się będzie jeździł. Pogoda jest niesamowicie deszczowa, więc może to być już nasz ostatni odcinek, bo możemy wylądować w rowie i auto będziemy spłacali następne piętnaście lat. Tak, tak. Może to nie auto nie służy do strzelania tłumikami na postoju, ale my właśnie zrobimy taki test. Symfonia! Koncertowa! Jesteśmy już w środku i jedziemy już tym wypasem. Sam se zaklaskam. Tak. Najlepszy prezenter motoryzacyjny w Polsce. Dostał G T R-a. G T R, G T R, tu mu trochę dom. A dałem mu tylko delikatnie. Dlaczego? Ponieważ moje umiejętności są mizerne. Tak wszyscy gadają. Hejterzy. A ja im mówię, kiwam w oko. I zobaczcie, ludzie zgłaszają się z takimi wypasami. To jest naprawdę wypas. I już chciałem na początku, nie, w połowie odcinku, chciałem podziękować temu panu. Dziękujemy właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Jest to logiczne, że każdy by takiego chciał mieć, prócz debili. Oni by nie chcieli, bo oni powiedzieli, że nie, że kurwa co, że tu wszystko skórzane, że tu wszystko miękkie, że tu nawigacja, że klimatronik, że kierownica multifunkcyjna, że duży monitorek. A zobacz mi tutaj, patrz panie kamerą, patrz, tu jest tryb jeden, Unsheet jeden, tu jest Unsheet dwa, nie wiem co to kurwa jest, to są jakieś chyba, nie wiem, no, do, no coś tam jest, no dobra jest, no. Tu są znowu jakieś bary, nieważne, tu jest czwarty poziom. A tu temperatura silnika, temperatura mojej głowy, ile ciśnienie w gaciach jak nasrałem, tu wszystko można sprawdzić. I ależ tu się pięknie jedzie, pięknie się stoi na tych światłach. Jest rewelacyjnie, wszystko tutaj pasuje pod rękę, naprawdę. Więc niech ludzie nie pieprzą farmazonów, żeby mnie nie poznali paparazzi, założę te okulary, no wiecie, nie chcę tam te autografy, to wszystko. Jedziemy, zielone światło.
Ale jest cudownie. Kierunkowskaz? Tak, oczywiście, że kierunkowskaz. Kultura! Kultura, panie! Jedziemy na niemieckich blachach, to nie będziemy robili szopki, kurwa. Ale wiecie, co mnie dziwi? Że Polacy, kurwa, w Polsce jeżdżą jak szmaciorze, nie? Ale od razu po wjeździe do Niemiec, od razu wszyscy umieją jechać. Prawy pas, nie ma zajeżdżania, nie ma srania. No ludzie, kurwa! Dokładnie. God damn it! Jedziemy sobie wolno, bo jest mokro. A dzisiaj powiedziałem, że przyjadę żonie na obiad, a nie, że kurwa przyjadę w trumnie. No bo tak można się zatłuc z tym autem, no wiadomo, wiadomo. Jedziemy sobie wolno, jest pięknie. Trochę mu dam. A trochę. Uuu, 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 uuu. Panie, panie. Panie kochany. Więc tak, wrażenia z jazdy są takie, że kupsko to po prostu rozlało się wszędzie. Kamerzysta i właściciel mówi: Przemo, ale dałeś bączka, nie bączka, tylko kubkę dałem. <laughs> Bączek by was zabił. A coś może o tym moja żona powiedzieć. Dobra, powiem wam tak, no tu są wszystkie bajery świata, ja nie mam pojęcia. W życiu, psia ludzie, nie w życiu sobie nie spodziewałem, że będę G T R-em jeździł, a katował to już kurwa w ogóle. A jeszcze mi na końcu właściciel powie: Przemo, dziękuję, kurwa, za co? Auto skatowałem, zupę wyjechałem, on mi powie: Przemo, dzięki. No nie, no nie ma problemu, szefie, no możesz przyjeżdżać cały czas, kurwa, to mi się podoba. Jedzie się rewelacyjnie. Auto jest kurwa do miasta, na trasy, na zakręty, na tor, na sranie, na zakupy, na golfa, wszędzie. Wszędzie. Ale se jedzie wszystko, ale cztery koła napęd, a dupka od razu mu lata lewo, prawo. Niewierna. Aż taka, no. Pięknie się jedzie, muszę wam powiedzieć, że Jezus Maria, no nie wiem, bo już nie wiem, czy widzę, czy okulary, czy nie, teraz słońce wyszło. Panie kochany, na Bułgarską jedziemy tu szybko. Panie, jedziemy na Bułgarską.
Walczyłeś o nędzę, pamiętaj, czempion nigdy na to nie pozwoli.
Dziękujemy właścicielowi za udostępnienie.
Byłem raz w Hiszpanii, wrażeniem zrobiłem palmy. Mam parę miejsc, proszę stań.
Rzeczywiście Kizo śpiewa lepiej ode mnie, no to wszyscy wiemy. I dziękujemy właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Każdy by takiego chciał mieć, normalny koleś. Czy może się ta maszyna nie podobać? Nie. Czy może się podobać? Oczywiście. Czy to zapierdala? Jak rakieta. Exactly. Przemoznawca, obsrany po same gacie. Dzisiaj zaprezentował Państwu takiego wypasa! Woo, woo, woo. Debil by nawet tego samochodu nie ukradł, bo by nie wiedział, jak klamkę chwycić. Patrzcie to. Eszkę, meszkę, wróżbita Przemysław. Pyk, pyk. Dziękuję. Chinatowny wymyśliły. Dobra.
Najważniejszej informacji nie powiedziałem w tym programie. Dwudziestocalowe felgi czarne pomalowane szprejem, złote zaciski, wentylowane tarcze, dwieście pięćdziesiąt pięć szerokość przodu, grubość opony czterdzieści dwa na dwadzieścia cali, panie. Na dwadzieścia cali, panie. I dziękujemy właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Każdy by takiego chciał mieć. Przemo się z wami żegna. Do widzenia. <laughs>